Siemka ziomki, dziś nagrywamy PvP w takim fajnym serwerku. Dobra, idę w PvP 2 do tego ziomka. 2. Dobrze. Okej, traktor ma fajnego skina, okej. Okay. Jedziemy. Gdzie on jest? O, tu jest. Dobra. Potka i koks. A, nie mam dużo. Ale on dednie i tak zaraz. Patrzcie. To potka jest koks. No widzicie? No widzieliście. W poprzednich odcinkach. Nie, jeszcze nie było odcinka z tego serwera. To jest teraz koks. Craft, a nie Minecraft. A, jeszcze wam zaprezentuję warpy na nim. I te takie, wiecie, gdzie są skrzynki, parkury, eventy. To jeszcze mnie na nich nie było, bo dopiero dziś dostałem admina. Dziś rano. Gdzieś tak 10. A my to jest rano. No, lejemy go, lejemy. No nie, dał mi spowolnienie, jaki noob. A, to mój kolega, sorry. Ten właściciel. Kras. Udowodnić wam, że nie mam nudusa? Patrzcie. Opcje, done, nie ma nic. Controls, nie ma nic. Takie, no, ta. Nie, no. Musiałem mu tu napisać. Naprawdę. Jakiś tam. Coś podobne. Bić się nie umie. Pan Adam nie admina. Tu moja dziewczyna jest, Emilia. No, daj. Patrz, ci naprawię.
I dobra. On myśli, że mam Nodusa, ale to jest ta kokspotka. Net demon możemy tu udowodnić, bo to jest takie dziecko downa ten Adam, bo myśli, że ja mam Nodusa, a on sam ma Nodusa. Chodź tu, cepie. Ja ci nie biję. Wiesz. O, dziewczyna mi pomoże. <laughs> Cepek. Dobra, ten odcinek nie będzie taki za długi, bo to pierwszy PvP na tym serwerze. I mi się za długo nie chce na nim grać, bo jeszcze się nie przyzwyczaiłem do grania. Dobra, DJ, moja dziewczynka, G, pomóż mi. Kochana. Okej, syp. Ten Nodus, co za... Noob, noob. Okej, teraz ma ban. Nie umie przechodzić parkurów, ja się do tego bierze. No dobra. Jak mnie ten kraty killnie, to go po prostu zawalę, no. Zawalę go. On rzuca na nieco te potki. To wiecie. Okej, fajnie. Krazy. Dobra, lecimy na tego Adama. Aha, dobra. <laughs> Jaki da... Ha! O, tu to już nie żyjesz, ziom. To już nie żyjesz! Fajnie, zarąbiście. Dziewczyna. Dziewczynko, pomóż. Kotku, pomóż mi.
Że to nie mówię, ale to jest moja już trzecia dziewczyna na tym serwerze Minecrafta. To wiecie, na tym serwerze, no to wiecie, no, nie moja wina. Nie moja wina. Chodź tu, cepie. Chodź tu, nubie. Noob. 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 Crazy z walki. O, jest! Jesteś, kochany. Nie moją dziewczynę, cepie. Dostajesz tego ryja. Dobra. Dobra, lejemy, lejemy.
Ooh, I wasn't looking when you caught my eye. And then it hit me, I was falling from the sky. Will you be the one that catches me?
Ostrzał sam, że glał, nie moja wina, nie? Jeszcze na Jezusa. Ten noob tak myśli, bo się nie umie zabrać. Co ma w ogóle do mnie? No bierz go, bierz go. Bierz go, bierz go. Trochę laguje na tym serwerze, ale to nie ma. Ja nawet nie użyłam koksu. O, on tam.
Saw you smiling, I was mesmerized. You had it all and it was easy to decide. So tell me how we're gonna play this game. Do you wanna say my name?
O, jak ucieknę, to mam bana.
Time to let it show. We gotta let love come over you and me.
Okej, spadł.
Wanna let you know, 'cause it's all in the name of love.
Okej. To mi nic nie da, dziewczynko. To mi nic nie da, bo ja jestem koks. Ja nie jem koksów. <laughs> Nawet nie jem koksów, a koks.
Dobra, lecimy. O, Adamusz Banomed. Okej, Malaga. Waliło go? Lol? Gdzie to on jest? Tam? On tam jest? Nie. Gdzie? LOL. Dobra, ja mam tam iść, tak? Nie mógł. Komenda. Jednocześnie. Chodź tu. Chodź tu. LOL. Jak? Jak on jest? Typa akcept. Oj, o, tutaj będzie taka klepka. Szybko. Dawaj, rzuć go tu. Proszę. To ja byłem kiedyś kamka. Dobra, będziemy mieli kolegę do tego, do jak to się nazywa? To już nie moja wina. On do mnie dzwonił 25 razy, fajnie. Dobra. Ekran to już nie... Dobra, siema. Ja nagrywam jak coś, nie?
Pomożesz mi?
W czym?
Nie, bo tam jest zrobię ci jakiegoś keja podać czy coś.
Ale gdzie? W Kamtasi?
No.
No to odpal wersję testową, tak? Bo już miałem na 30 dni, a później sobie to zrobisz, że...
Widzisz? Widzisz?
No teraz mi udostępnia ekran, no co za człowiek. Poczekajcie, zaraz was... Dobra, już jestem ziomki. Teraz idziemy na... zwiedzać warpy. Lol, dziwne te śnieżne PvP jest. Respisz się w takim gównie. Event taki sam jak był, nie?
Lol, jaki mechanizm.
Sujo!
Ty, ty. Ej, ten mechanizm nie działa.
Działa! Bo jak są lagi, to trzeba zrobić reload.
No to zrób reload. Ej, Crazy, patrz, co robię. Pciu, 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 pciu. Pciu, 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 pciu. Nie działa dźwignia. Pciu.
To jest relacja diamentu.
Ryj. O, o. Zamknij się. O, to jest spawn?
Relay serwer, haha.
Reload complete.
Musisz komuś
Dobra, dobra. Hop. Nie działa. No i co? I co? I co? Nie mów, że...
No co to za cep zepsuł?
Nie mów, że to trzeba wajchać ciągle.
Co za cep zepsuł? O tak. I to nie ma.
Nie. Dziecko. Da un a, da un a, o. Tak się to mówi. Da un a.
O, widzisz? Patrz, kładziesz i patrz.
Jarasz się? Jarasz się? No, tak, nie? Jarasz się, kolego. Dobra, nara, kończymy odcinek. Narka i cześć, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie.